Witam wszystkich. Dawno nic nie nagrywałem. Nie wiem, kurde. Co tu robić z tym nagrywaniem, czy nie nagrywaniem. Te wszystkie telefony, co mówię, telefony. Te wszystkie filmy, co robiłem, robiłem telefonem, bo tam no nie ma jakiegoś tam profesjonalnego sprzętu. Yy, jakimś Xiaomi, coś tam. Utopił mi się, kupiłem nowszy, a na tym nowszym to jest gorszy dźwięk, jak przy tych opowieściach o Astrze, o, przy tych, o, w ostatnim filmie. No to nagram z kamery samochodowej, bo to pamiętam w miarę jako tako to szło. Także nie wiem, nie oglądam inne kanały, takie na przykład jak Leszko Moto T V. No ja nie mam takiej siły przebicia, bo tam po prostu te, co, te historie, co tam słyszę, to praktycznie no mogą być i o wszystkim, i o niczym, i, i podejrzewam, nie jedna osoba go obejrzy i nie jedna osoba czeka na kolejne filmy, a u mnie to tak nie wiem. Nie wiem. Może miał lepszy sprzęt czy coś, ale na razie nie wiem. Tak, tak z rozwijaniem każdej firmy. Nie będziemy inwestować, póki po prostu firma, firma czy dany temat nie przynosi jakichś tam zysków. No po co, co, co to mi da? Nakupuję jakieś GoPro, coś tam, coś tam, a nie wiadomo, czy w ogóle będę dalej nagrywał. No ale do rzeczy. To takie słowo wyjaśnienia, dlaczego do tej pory nic nowego nie, nie nagrywałem. Szukam do siebie takiego Chryslera mm, Voyagera albo Grand Voyagera. Taki od dziewięć pięć roku. To jest trzecie wydanie, a chyba od dwa tysiące czy dwa tysiące jeden to jest to czwarte. No i oglądałem sobie takiego Chryslerka w piątek, proszę Państwa. No i z tego, co się tak orientowałem, to te Chryslerki tak, no benzynka z gazem, to tak sobie chodzą, no różne ceny mają i po trzy takie jakieś tam parchy, po cztery, no ale coś takiego sensowniejszego to tak sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć to jest z gazem. No ale no niestety tam są przebiegi dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, trzysta, czterysta i pięćset. Ale jak w przypadku srebrnej Astry, ja liczę na jakieś cudy. No i tu też liczyłem na cud. Znalazłem takiego Chryslerka dwa trzy rok. Koloru, no kolor mogę zdradzić, srebrny. dwa cztery benzynka, manual. Nie wiem, jakoś te automaty, no boję się trochę, kurde, żeby jakieś jaja nie wyszły, że kupię auto za jakieś tam sześć siedem tysięcy, a tu będzie skrzynia do zrobienia za pięć. Dlatego ktoś sprzedawał. No i proszę Państwa, tak, znalazłem takiego Chryslerka, sto pięćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu.
Ja mówię, kurde, sto pięćdziesiąt osiem. Mówię, nie, no to w środku silnik to, to jak nówka przy takim aucie. Cena siedem tysięcy sześćset, czyli drożej niż wszystkie i bez gazu, bez gazu. Dzwoniłem, ile gaz kosztuje, gaz dwa tysiące siedemset w lepszej wersji do tego auta. No i tak mówię, zadzwoniłem do klienta. Tu, że niby tu, tu, tu mu nie pasuje, tu, że proszę przyjechać. No dobra, pojechałem. Pojechałem. No i sobie myślałem tak, mówię, kurde, jak to będzie naprawdę fajne auto, mówię, to trzeba się z nim targować, gaz założyć, olej, filtr, rozrząd zrobić i będzie fajne, duże auto. Zajechałem na miejscu i oglądam sobie. A tam na początku cały porysowany dookoła. Nie wiem, po jakichś szczotkach z myjni, tak jakby na parkingu ktoś go poprzecierał. Nie wiem. Maska to do malowania na pewno. Zderzak z tyłu pęknięty. Klapa z tyłu to tak jakby ktoś, nie wiem, tarł dupą, kurde, o ten, yy, no klar, ten bezbarwny lakier, że po prostu aż do podkładu doszedł. Podkładu, do bazy. Jeszcze lakiernicy mnie tutaj yy, dojadą, że, że nie umiem określeń stosować yy, odnośnie, kurde, farb, farb, lakierów. No. Dobra. Opony. Opony, nie wiem, bardzo stare, około dwudziestu lat, pozjeżdżane ranty od środka na zewnątrz. Się pytam, panie, te opony to były, czy te koła? Czy mówię, może ktoś je po prostu, po, po prostu poprzekładał? Albo inne koła były. Nie, na takich autach, na, nie, właściciel na takich kołach jeździł. Mówię, no nie, no kurwa, no jest, jest coraz bardziej zajebiście. Lakier dookoła do dupy się nie nadaje. Opony się nadają do pizdy. Bo inaczej to kurwa nie idzie określić. Jeszcze tam jakieś zimowe były, ale wam powiem, no nie chciało mi się kurwa tego sprawdzać. Dobra, jedziemy dalej. Otwieram klapę bagażnika. Ona tak jakoś w połowie staje. No i pytam się, czy to siłownik, czy, czy co, czy kto. Właściciel nie wie. A co może być za przyczyna? Albo może być siłownik krzywy, po prostu ktoś go podgiął, że tylko po prostu się ta klapa otwierała, bo siłowniki wywalone, a może też być auto przekoszone. No, nigdy nie ma pewności. Trzeba było ocenić ten siłownik i zobaczyć wtedy, jak się otwiera. Ale taka klapa to od chuja wam waży, powiem, bo nawet w Astrze to w Astrze czy normalnie w innych samochodach nieraz są takie przypadki, że ktoś wymienia e, siłowniki czy coś i ma po prostu problem utrzymać to. A co dopiero przy takim ciężkim aucie.
Mówię, dobra, chuj już z tym. Mówię, no dobra, otwórzmy silnik. Silnik, proszę Państwa, sto pięćdziesiąt osiem tysięcy, on cały zażygany. Zażygany jak chuj. Jak dwa chuje. Pytam, z czego się to leczy. On nie wie, on nie wie, on nie wie. Dobra. Środek auta. Wam powiem, jak na sto pięćdziesiąt osiem tysięcy to powinna być nóweczka. Dlaczego? Znajomy ma Kiję. To jest też takie w stylu takiego vana. I niecałe ma tam trzysta tysięcy nalotu. To mówię wam, u niego w środeczku to jak prawie jakby z fabryki wyjechał. Normalnie buzi dać. A tu nie wiem, kurwa. sto pięćdziesiąt osiem razy dwa razy trzy. Albo po prostu nikt nie dbał, nie sprzątał tego od nowości. Albo, albo. Dobra. Godzinę przed przyjazdem właściciel wiedział, że przyjadę. I co? Ani auta nie oskrobał, ani nic, dopiero przy mnie. Na jazdę próbną. Skrobię szybę i w ogóle. Fajnie. Chuj fajnie. Jedziemy. No i w międzyczasie tam wyszło, że właściciel ma tam brata czy kogoś z rodziny w serwisie Chryslera w Szczecinie, Sopocie, w jakimś mieście na S, jak Sabina, tylko nad morzem. No i że ogólnie tam nie ma problemu z częściami i tak dalej. No tak wam powiem, trochę nieprawda, bo tak e, lizłem tematu, lizłem, liznąłem. Nie wiem, miałem dyslekcję i dysortografię, także robię błędy ortograficzne i tak pierdolę nieraz nie od rzeczy, ale no to nie jest zależne ode mnie. Po prostu taka ułomność. Także będę bardzo wdzięczny, jak nikt mnie nie będzie poprawiał. No i co do właśnie tego, że po prostu tak z częściami nie ma problemu. Otóż z autami amerykańskimi, czy takimi starszymi, czy nowszymi jest zajebisty problem z częściami. Czy wy pójdziecie do hurtowni motoryzacyjnej, czy do sklepu motoryzacyjnego, okej, dostaniecie olej, filtry, tarcze, klocki. Tak, dostaniecie. W miarę szybko, może na następny dzień, góra za dwa dni. Ale jak wam trzaśnie silnik, tak jak mi w Zielonej Astrze ee, w tamtym roku i trzeba będzie na przykład panewki, pierścienie, no nie wiem, popychacze, yy, co tam jeszcze, dźwigienki, tylko tam to są pewnie te pieski.
Zawory. Takich rzeczy nie ma od ręki. Takich rzeczy nie mają na Stanach. Takie rzeczy musicie zamawiać normalnie z profesjonalnych sklepów takich e, do Amcarów, czy tam aut amerykańskich, jedni mówią tak, drudzy tak. E, I to niestety kosztuje więcej, jak do takich aut niemieckich, czy tam nawet japońskich, bym rzekł. No i to trzeba zamawiać z internetu. To nie jest tak, że o, coś nie tak, to pójdziecie, zamienicie, wam pieniądze oddadzą. Nie, nie, nie. To jest wszystko zamawianie z internetu. Przyjdzie coś nie takiego, odsyłki, przesyłki. No, niestety sprzedawca za to nie płaci, tak wam powiem w skrócie. Tylko wy. Także no, trzeba mieć to na uwadze, że to nie jest Opel, to nie jest Volkswagen, to nie jest B M K. Jak tu się coś popierdoli, to auto może stanąć na tydzień, dwa lub trzy. No, takie przypadki są znane nawet w nowszych autach, typu tam Dodge, Chrysler, yy, te Chevrolety te i tak dalej. To co dopiero przy takim dwudziestoletnim aucie, czy tam dziewiętnastoletnim. No i, no i co dalej? Jedziemy sobie tym oto samochodem. Jak jedziemy oto sobie tym samochodem, kontrolka od oleju świeci się cały czas. A właściciel mówi, ja tak jeździłem, proszę się nie martwić. Sam myślę, kurde, czy on idioty szuka, czy co? No to co? Ta osoba z rodziny, czy tam kto nie prze... jak skoro to niby jest czujniczek tam za pięćdziesiąt złotych, no to nie prześlę mu czujniczka? Tylko przyjeżdża ktoś, kurwa, wiele kilometrów i, i słyszy, świeci cały czas, ale proszę się nie martwić? No kurwa! To tak, nie wiem, jakbyście ruchali, kurwa, dziewuchę, co ma hifa, a ona wam, a ona wam na koniec pijecie sobie tam, kurwa, kawkę, herbatkę, winko, mówi, ej, wiesz co, mam H I V, ale nie martw się, kurde, przez kordona nie przechodzi. No to takie, kurwa, niedorzeczne pierdolenie, że no szok. W zawieszeniu coś napierdala. No chyba słychać. Bo sobie myślę, no nie chyba, tylko napierdala. I auto było na przeglądzie i kurwa diagnosta nie wiedział, tak, że napierdala, tak? Albo nawet właściciel nie podpowiedział diagnoście. Klima nie włącza się. Może nie włączać się, bo jest zimno, a może i nie włączać się, bo po prostu jest zjebany. Tego nikt nie wie. No i co? Na końcu mówię, dobrze, niech pan weźmie to wszystko pod uwagę. Bo tam powiem, no każde auto jakąś tam swoją cenę ma, ale no... Yy, jak to się mówi, no to musi być realna cena, nie? A nie oderwana z kosmosu. Bo można zapłacić za każde auto więcej pod warunkiem, że jest zadbane, ma ładne opony, jest ładne w środku, jest ładny silniczek, jakoś chodzi. No i właściciel na te wszystkie wady i tak dalej powiedział, że on można sześć tysięcy osiemset opuścić.
Normalnie kurwa zatkało. Bo wam powiem, no to byłoby do odratowania, no. Ale no to na pewno nie, na pewno nie można by mu dać ani siedem, ani sześć, ani nawet pięć. Realnie za ten samochód, no bo to niestety by zostało jak auto do tłuczenia. No co, zaprowadzisz do jakiegoś lakiernika czy coś i, i powiesz, ej, wiesz co, zrób mi polerkę, a jak te rysy nie zejdą, to będziemy malować całe auto. No, no, no nie zrobisz tak. Yy, może być czujnik, że, ten, że ta kontrolka od oleja, może być auto, że nie ma już ciśnienia. I taką pompę teraz znajdź mi yy, ktoś do tego, do takiego Chryslera. To nie będzie za pięćdziesiąt, za sto złotych. Opony. Niby jakieś tam jeszcze zimowe były, ale wam pewnie chciałem się tego oglądać, bo jak widziałem te letnie, yy, tam chyba siedemnastka, nie wiem, dwieście piętnaście, sześćdziesiąt pięć albo siedemdziesiąt balon. Naprawdę takie, no, no tak nie kupisz w używce, tak hop siup na pierwszym tam lepszym, nie wiem, kurde, szrocie czy tam gdzieś. No i właściciel osiemset złotych na to wszystko opuścił. Aha, no i ile to by było tak warte realnie? Realnie? trzy sześćset, siedem sześćset na pół to mamy trzy osiemset, maksa trzy tysiące. A dlaczego tyle? Opony, całe auto dookoła, żeby jakoś ogarnąć. Środek, nie wiem, dać komuś do wyprania. No i awaryjnie mieć, kurde, dwójkę na remont silnika chociaż. No i jeszcze założenie gazu? To wam powiem szczerze, już bym wolał, nie wiem, jaką te siedem sześćset chcę i tak dalej, dopłacić dwójkę, przykładowo za dziewięć tysięcy kupić jeszcze bardziej zadbanego, z małym przebiegiem, z gazem, ładne opony na lato, ładne opony na zimę. Bo tu to, nie wiem, po prostu jak dla mnie to frajera kurwa szuka. Bo za każde auto można cenić więcej. To jest normalne. Jeden sprzedaje rower, drugi samochód, trzeci dom, a, trzy, a czwarty, nie wiem, willę w Ameryce, tak? Ale cenę tego swojego czegoś, co mamy, to trzeba wpasować w, no, potok innych. Nie można żądać y, jakiś tam, kurwa, jakby to określić, no. Nie wiem, tak klnę, bo jestem wkurwiony. Ale nie klnę tyle, co ten specjalista od tych Nissanów, bo to, to, bo tam już tam ostro jedzie. Nie można tyle żądać, co, no nie wiem, no, przykładowo mieć jakieś kurwa gówno, a żądać tyle, co za, za coś w bardzo dobrym stanie.
Bo tak to najlepiej, każdy kurwa tak, niech se jeździ, tak, olej, filtry zmieni, bo a, bo trzeba, bo raz na dwa czy trzy lata to by trzeba, tarcze kurwa klocki, a jak trzeba kurwa naprawić, czy właśnie taki czujnik, czy tą kurde klimę, czy zrobić, żeby ten silnik nie był zażegany. Jestem ciekawy, jaki pod spodem kurwa ten silnik był i kurwa kto podbija tam przeglądy. Tylko już nie chcę być kurwa chujem. Ale naprawdę no masakra. Wkurwiłem się, nic więcej. Tyle wam powiem. Do usłyszenia.